Masz mi dać admina i koniec, kropka. To wam tobie kanał wtedy teraz.
Dobra, to nie, to nie, to nie, dobra, dobra, dobra.
O! O!
Co ty, stary, robisz?
Niszczę!
O kurde, co ty? Uważaj, no gościu.
Niszczę teraz tą głowę tutaj jakiegoś fajfusa w czerwonych włosach.
Gościu, nie niszcz tego, co ty żeś odpierdzielił? What the fuck? Cześć i witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony QUAFKU, słuchajcie, na samym wstępie każdy sobie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I słuchajcie, naprawdę, bo wbijamy 50 tysięcy subskrypcji. I słuchajcie, patrzcie, co się dzieje. Znowu te dziecko do mnie dzwoni, słuchajcie, 2 minuty temu, czyli 16:33, tak, właśnie odpaliłem szybko nagrywanie. Słuchajcie, dzwonił do mnie znowu ten psychofan i słuchajcie, nie wiem, co on ode mnie chce, zaczyna ej, w ogóle patrzcie, jaki mi wysyła gify, nie, więc to jest straszne trochę, czekajcie, co to jest, kurde. Zobaczcie tego gifa. Ja nie wiem, nie chcę, żeby on się tak na mnie patrzył, what the hook, co? What the fuck, hook, no i w ogóle. I słuchajcie, naprawdę nie wiem, co dzisiaj będzie ode mnie chciał. Ja ogólnie to jestem trochę z was, słuchajcie, ludziska, niezadowolony, ale mam nadzieję, że nie o to do mnie dzwoni, bo słuchajcie, nie usunął mi filmów, to jest na pewno dobre. I słuchajcie, właśnie mieliśmy mu wbić 5000 subów, a wy mu wbiliście tylko półtorej, dlatego nie wiem, co on może ode mnie chcieć, ale słuchajcie, pierwszy raz do mnie napisał od 2 dni, właśnie od tego filmu, w sumie to jeden dzień, więc słuchajcie, mam nadzieję, że on właśnie w tym momencie nie będzie chciał niczego zrobić, ale to słuchajcie, myślę, że spoko, więc słuchajcie, zadzwonimy i zobaczymy, co on będzie ode mnie chciał. Dlatego słuchajcie, lecimy i każdy sobie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, zanim będziemy z tym typem rozmawiać, bo ja już nie mam siły, słuchajcie, naprawdę, ja już nie mam siły z nim rozmawiać, to jest po prostu katastrofa, <laughs> słuchajcie, co nie, więc no dobra, dzwonimy do niego. Dobra, dzwonimy.
Halo?
Halo? No cześć stary, co jest?
Halo? Masz już po kanale.
Co mam?
Masz już po kanale, usuwam ci dzisiaj konto na YouTubie i usuwam ci wszystkie filmy.
A jesteś na serwerze? Czekaj, czekaj, nie, bo stary, ty się nie zrozumieliśmy się. Jesteś na serwerze? Halo? Ej, wyszedłeś.
No, bo wywalaj z serwera, bo twój serwer jest głupi.
Czemu? Nie jest głupi i czemu ty mi grozisz znowu o tym kanale, stary? Słuchaj tego.
No bo nie wbiłeś 5000 subskrypcji mi, no to usuwam ci kanał dzisiaj.
Ale ile miałem dni na to? 3 dni, stary. Jeszcze zostały mi jeszcze w sumie półtora dnia mi zostało, więc stary, naprawdę, za wcześnie trochę dzwonisz i wiesz, no wydaje mi się, że to, wiesz, no można jeszcze ogarnąć, co nie?
No weź no, no dobra, nie, dobra, usuwam ci wszystkie filmy, dobra. Czekaj, wchodzę tutaj.
Wiesz, że zmieniłem hasło, co nie, od ostatniego razu.
Mnie to nie obchodzi, mam i tak już twoje hasło, mam i tak, mam.
Ta, to powiedz mi, ile ma liter. Weź policz i powiedz mi, ile ma liter. Ile cyfer ma?
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
No wiesz, symboli, co nie? Tak, tak, no, no.
9, 11, 10, 13.
No to powiedz mi chociaż pierwszy... Dobra, powiedz mi pierwszą cyfrę, no. Albo pierwszą, nie, sorry, nie cyfrę, no wcale nie, to nie jest cyfra. Powiedz mi pierwszy symbol.
5.
Dobra, ale mi dasz numer do twojego brata, co nie? Twój brat jaki ma nick na serwerze? On gra na serwerze? Jest w jakiejś topce tutaj, czy nie na serwerze?
Tak.
Jaki ma nick?
Ma. Nie podam ci.
No w sumie mądrze, dobra, powiedz mi teraz, mam jeszcze półtorej dnia na wbicie, tak? W ogóle, czemu ty wrzuciłeś...
No nie, musisz być dzisiaj. Dobra, musisz być dzisiaj albo usuwam ci kanał.
Co mi usuwasz kanał, stary? Nie, spokojnie, gościu, naprawdę, nie potrzeba.
Tak. Ma być dzisiaj.
Gdzie jesteś? Czekaj.
5000 ma być dzisiaj. Dzisiaj koniec kropka. Jak twoi widzowie nie zostawią mi suba, to usuwam ci wszystkie filmy. Dzisiaj o 24.
O 25, tak.
Czwartej.
No dobra, o 24 i co mają być? Ile subów dzisiaj?
Tak.
Wiesz, stary, ja to nagrywam, ale ja nie wiem, czy ja to wrzucę jeszcze dzisiaj.
5000 ma być na kanale.
Bo jak ja to wrzucę o 20, jak ja to wrzucę o 20, to nie wiem, czy moi widzowie będą chcieli tutaj wbić i Nie wiem, dobra, jest jakiś inny sposób, żebym, nie wiem, mógł ci dać, nie wiem, żebyś mógł mi zostawić w spokoju, bo naprawdę ja nie chcę.
No masz to wrzucić i koniec kropka. Muszą. Stary.
A widziałem, że majstrowałeś mi w ogóle w tytule i w opisie filmów, bo wiedziałem, że napisałeś pozdro od psychofana, napisałeś coś takiego, dlatego stary, nie baw się już, bo jak moi widzowie to zobaczą, to będzie lipa, nie?
No. Ma. No i zmieniłem tobie tego, polecane kanały tobie pozmieniłem.
W polecane kanały? Co ty gadasz?
No.
To czekaj.
Wywaliłem wszystkich i tego, i miałeś chyba Wesiaciego, X-Matusza i jeszcze tam jakieś inne kanały miałeś.
O kurde, faktycznie! Jak ty to zrobiłeś? Jak ty zmieniłeś moje...
No ma twoje hasło, no.
Ej, ile to masz słów? 1600, gościu! 8000 w 2 dni słów masz wyświetleń.
No, możesz powiedzieć twoim widzom, żeby mnie nie hejtowali, bo jestem spoko. Tylko to jest twoja wina, że ja tobie kanał tak robię.
Ja daję ci łapkę w górę, stary, dałem i patrz, nawet napisałem ci komentarz spoko.
Ale no twoi widzowie mnie hejtują.
Dobra, widzowie, to czekaj, teraz odpalam nagrywanie, stary, dobra? Czekaj chwilę, czekaj, czekaj. Widzowie, wszyscy tutaj moi zgromadzeni, jesteśmy na właśnie, na YouTubie, na kanale Psychofana i Psychofan, przywitaj się.
Cześć.
I nie zostawiajcie łapek w dół, zostawcie mu dużo łapek w górę pod tym filmem. I Psychofan, co ty będziesz w ogóle nagrywał, mordeczko moja?
No nie wiem, nagram jakiś film i wrzucę go.
A, spoko, no spoko, no to musicie zostawić mu łapkę w górę i zostawcie mu suba, bo to jest naprawdę spoko morda. Dobra, już to nagrałem, dobra. To jak coś, to wrzucę do filmu, nie?
No weź, no dobra, ale no nie ma być tego, bo idzie 750 dislike'ów.
Ile?
752 dislike'i.
Dobrze, dobrze, ja wiem, wiem.
Za to twoi widzowie, że zostawili mi tyle łapek w dół, masz mi dać admina na 24, na cały dzień.
To? Czekaj, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak.
Za to, że... Nie no, admina stary ci nie da na tym serwerze. Ty jaki masz nick? Jest ten serwer?
No masz mi dać, bo chcę pozabijać sobie graczy i chcę wbić topkę. Masz mi dać admina i koniec kropka.
Nie no, bo stary, nie no, na serwerze ci nie mogę dać rangi, stary, wiesz o co chodzi.
Możesz, możesz.
Nie mogę ci dać.
Wszystko możesz, usuwam tobie kanał wtedy teraz.
Dobra, to nie, to nie, to nie, dobra, dobra, dobra. Jaki masz nick? Czemu ci nie ma na serwerze, fan Quafku?
No bo nie znam hasła, no jak ktoś mi się zalogował i zmienił hasło.
Ja pierdzielę, dobra, to zaraz ci założę nowe konto. No, to połączyłeś się w końcu, czy nie? Jesteś, czy...
No połączyłem się.
O, spoko. Zmieniłeś nick?
To słuchaj, to tak, no, zmieniłem.
Zmieniłeś... Czy fan Quafku, czy jak masz fan Quafku? Nie masz, ej.
No zgaduj.
Czekaj, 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 ja nie wiem, nie umiem zgadywać, czekaj. Quafku, nie, Quafku, nie, Quafku.
No masz zgadnąć mój nick, bo ci usunę kanał.
Quafku... Quafku mój, ej, jest jakiś typek Quafku mój, to jesteś ty.
Nie, to nie mój kanał, to nie, to nie.
Stary, przecież, czekaj, stój, nie rusza się. To byłeś ty, bo ty się ruszyłeś, widziałem przecież, stary, widziałem.
To nie ja. Nie, to nie ja.
Stary, słyszę jak skaczesz, słyszę z klawiatury twoją jak skaczesz, a skaczesz tutaj ona ten skakałeś, więc to jesteś ty, teraz kopiesz to pajęczynę.
No weź.
Tak, to jesteś ty, no przecież słyszę jak stukasz tym klawiaturą, dobra.
Nie słyszysz, jak klikam?
<laughs> Zgadłem? No dobra, tak, nie chcę.
Nie słyszysz, jak klikam, a cię biję?
A no tak, bo ty masz cheaty, oczywiście, no tak. To stary, czekaj.
No nie, no, to musisz zgadnąć.
Chcę, to czekaj. No to nie wiem, poddaję się, stary, jestem za słaby na ciebie, no i tyle, no.
No, Quafku mój mam nick i koniec.
No nie, to byłem blisko, stary, ale dobra, to w sumie spoko może być. To stary, co, jak to robimy? Czekaj, bo ty chcesz tutaj rangę mieć i co będziesz robił, bo ja nie wiem, stary, bo ja się boję o ten serwer, naprawdę.
No, ja chcę mieć właściciela.
Ja nie chcę, no to spoko, dam ci, ale ja nie, nikomu.
Albo nie.
Ale czekaj, bo ja nikomu nie daję tutaj rangi, stary, jak tobie dam, to będzie lipa.
Nie, ja nie chcę mieć. Ja się zaloguję na twoje konto.
To jak nie chcesz? Jak na moje konto, co?
Bo zaloguję się do ciebie na konto, bo mam twoje hasło, bo nie zmieniałeś przecież.
Skąd wiesz, że nie zmieniałem? Czekaj, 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 czy ty nic tutaj nie grzebałeś? Czekaj, Ender Chest, na pewno nic mi nie zabrałeś z Ender Chesta, nie zabrałeś. Ty, ale jak ty, skąd ty wiesz, że nie zmieniałem? Czekaj.
No bo nie zmieniałeś, wiem.
No dobra, no to co, ja wchodzę tutaj na to konto, ja co, na jakie mam wejść? Przecież nie mam tutaj nikogo, to no co, wejdę na Quafku.
No na moje konto, masz się wymienić kontami i wtedy będziesz grał na...
I co, ja nie będę mieć... Ja pierdzielę, dobra, ale co będziesz robił na tym serwerze?
No.
Dostaniesz tego admina i co będziesz robił na 24 godziny?
Będę sprawdzał graczy, będę grzeczny.
Nic nie odpierdzielisz, nie?
Nie przysięgam.
Nie przysięgasz?
No przysięgam.
<laughs> Dobra, ja pierdzielę. Dobra, to co, możemy myślę, że lecieć, co? Dam ci to, czekaj, bo tutaj włączył mi się ten... Dobra, no to coś ci mogę dać w sumie, ale... No dobra, to się loguj, daj mi potem mi pasy do twojego. Ja jestem generalnie w tym, już się zalogowałem i czemu ty byłeś tutaj w głowie tych, w głowie kamerzysty? <laughs>
No, bo tak mi się podoba i koniec.
A zalogowałeś się?
No już jestem na twoim koncie.
Zalogowałeś się na moje... Zalogowałeś! Ja pierdzielę.
Gdzie? Elo, elo.
Siema Quafku, ty! Ej, ty serio się zalogowałeś na moje konto, co?
No to ja jestem, to ja. Dobra, ej, nie, słuchaj, ej, bo może coś porobimy, może posprawdzamy graczy czy coś.
Ja pierdzielę. No możemy posprawdzić, spoko.
Co ty, skąd ty masz te itemy, cheaterze ty?
Nie, nie jestem cheater. Znaczy mam włączone coś takiego, patrz. Włączyłem sobie teraz w ogóle cheaty. Nie, no nie możesz mnie sprawdzić jak coś. Nie możesz mnie sprawdzić, ja jestem z tobą, stary. Wiesz o co chodzi, Quafku? Tak, panie. Ej, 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 uważaj to, stary.
O, przypadkowo.
Uważaj to, uważaj, uważaj. Nie możesz tego niszczyć, stary, bo no tutaj gracze grają normalnie, co nie? I wiesz, i tutaj ma być szanowanie i w ogóle. Stary, jak chcesz, to możesz się tepnąć do jakiejś gildii, to w sumie będzie spoko. Tylko nic nie możesz tutaj niszczyć ani nic, bo...
A jak się tepa do gildii?
Ukośnik GTP i musisz jakiś...
Ukośnik GTP, to czekaj, a jaka jest pierwsza gildia w topce?
Tak, i tak, jakiś gildii. Basa, po lewo na górze pod tabem masz, stary, wiesz? Możesz sobie zobaczyć.
Wasa. Jestem!
No to czekaj, ja się tepnę do ciebie, TPA Quafku i ty. Ja pierdzielę, jak mogę się do ciebie tepać, to jest bekowe. A ja się nazywam jak? Czekaj. No Quafku mój, no to nieźle. O, tepłeś mnie.
O!
O kur... Stary, tepaj jeszcze raz! O, nie mogę, tędę! Nie, przeżyłem, przeżyłem! O, Jesus Christ, przeżyłem. Ej, stary...
Ej, ta gildia jest cała zniszczona.
Ej, stary, to w sumie... Wow, czekaj. LOL. Ej, to fajne to jest.
Ej, to mogę ją zniszczyć? Tak jest zniszczona?
No nie, nie możesz, stary, to jest to pierwsza topka, nie możesz tego niszczyć, stary, co ty?
No, mogę.
No nie no, stary, to że jest zniszczone...
Czekaj, ty wpisywałeś troll.
Ja pierdzielę.
O, mam.
Skąd ty wiesz o tej...
O, o, o!
Co ty, stary, robisz?
Zniszczy.
O kurde, co ty...
<laughs>
Uważaj, no gościu, nie, bo ja dednę, no to jest...
O, zabiłem cię!
Stary, ej, nie.
Haha, dostałem ranking.
Stary, poważnie teraz mówię, nie możesz tego tak robić. Ej, jestem na spawnie.
<laughs> Kozak to zrobiłem.
Jestem na spawnie, kurde, stary.
<laughs> Kozak. O, siema! O, zabiję cię znowu.
No kurde. Dobra, ej, bo to już się kończy. Ja pierdzielę, to już się nie robi. To
No dobrze, no nie będę ci tego robił.
się nie robi, już śmieszne, kurde, ej, bo mnie zaczynasz znowu zabijać cały czas, cały, cały czas, stary.
Jak cię zabijam? Sam się zabiłeś!
Spokojnie, spokojnie, dobra, czekaj, nie, dobra. Stary, masz admina ledwo 2 minuty.
O!
<laughs> Nie, stary, ledwo 2 minuty masz admina, a już stary, naprawdę, to jest pierwsza topka, mordo! Mordo, mordo, wieczór.
Nie obchodzi mnie to, ja jestem pierwszy w topce, mam być i koniec!
Stary, czekaj, bo to jest serwer mój i stary, mieliśmy się zamienić, ale nie coś takiego, no mordo!
Już jest mój! Już jest mój!
Nie, dobra, stary, ogarniesz się? Dobra, ostatnią szansę ci daję, bo inaczej cię zbanuję. Stój tutaj, stój tutaj, o.
Bo nie zbanujesz mnie! Nie zbanujesz mnie!
Czemu cię niby nie zbanuję?
No bo nie masz rangi i nie możesz tego zrobić, bo jesteś na moim koncie.
Mordo, ja mogę wszystko, ja mam, stary, to jest mój serwer prawie, że, więc ja tutaj mam nawet konsolę, mordo, i mogę sobie wbić na konto X Mateusza, mogę sobie wbić.
To nie jest twój serwer.
Zostaw to, kowkuj ty! Nie stój, chodź tutaj, chodź, stary, stary, czekaj.
Jak mieć Mateusza? Nie! Nie, <laughs> nie znasz jego hasła.
Stary, nie niszcz! Chodź, dobra, nie wiem, ale ja napiszę do niego. Stój tutaj, chodź, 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 usiądź tutaj. Stary, nie usiądź, tylko tutaj stań.
No on nie odpisuje, on mi nie odpisywał, ja go nie lubię.
Ja pierdzielę, gościu, no nie...
To jest jakiś X Mateusz to jest...
Jakie dziwne dźwięki, stary, proszę cię, zostaw. Stary, mieliśmy tylko zwiedzać gildię, patrz.
No. Dobra, no.
W ogóle też mam cheaty, nie? Ale nie zwijaj im, co, ludzie się tutaj męczyli! Zostaw, naprawdę, pierdoły były tam.
Nie obchodzi mnie to.
Stary, masz jeszcze... Nie, jak jeszcze raz coś zniszczył, to ci normalnie, nie wiem... Masz dopiero 3 minuty, masz admina, bez kitu ci mówię, 3 minuty.
I co?
Zostaw na razie, to jest pierwsza topka.
Dobra, ale i tak mi nic nie zrobisz, no.
Ja pierdzie, dobra, nie, dobra, ostatni raz ci mówię, stary, zostaw to, bo jest, stary... Naprawdę, to jest pierwsza topka, proszę cię, stary, naprawdę, wbiją ci te suby i zostawisz, no nie będziesz już zły, proszę. Moi widzowie wbiją ładnie na twój kanał, który jest pewnie w w komentarzu i nie niszcz tego, proszę.
No ale ja chcę się pobawić, no.
Chodź, nie, pobawimy się inaczej, chodź, chodź, strolujemy kogoś, chodź, dawaj, chodź, chodź do mnie.
Czekaj, potepam cię do jakichś ziomeczków.
Chodź. Tak, ale Vanisha sobie włącz, też Vanish i mi możesz dać jakieś itemy.
O.
Czekaj, daj itemy, bo jak mi da, to będzie masa. Chociaż sobie, dobra. Czekaj, możesz go jakoś stronę, na przykład możesz sobie wziąć pajęczynę, stary. Nie tak, kurde, tak się nie troluje, to się zabija. Zostaw, weź jakąś, ja mam stary pół serduszka. Pajęczynę sobie jakąś weź i w ogóle. I to będzie, o stary, jak on mnie uderzy, to mam lipę.
O.
O, widzisz, stary, i to są trolle, stary, to jest, to tak się powinno trollować. To jest, stary, wiesz, to jest zabawa teraz, nie? A nie ty, stary, że zabijasz tutaj od razu walisz pioruny, mordo. Spokojnie, gdzie się nie pali, nie? Wiesz, o co chodzi? Tylko możesz mi dać jakieś tutaj itemki.
Ha, zamknąłem cię.
<laughs> Wiesz, że mogę stąd wyjść, nie?
<laughs> Ale kozackie. Nie możesz.
Nie wybuchaj TNT, bo ja mam stary...
Nie.
Ja mam stary tylko pół serduszka, naprawdę. Czekaj, weź mi daj żarko, co?
A mogę na tobie, o.
No, możesz jeździć, tylko daj mi ten, daj żarko.
O. No rzucam tobie.
Co rzuciłeś? Czekaj, bo...
No, jabłuszka, ale nie dropią, no.
Aha, dobra, a weź mi daj złote, koksy mi daj, stary.
No daję ci, ale no nie mogę. Pisze, że jest antyfaworka jakaś.
Dobra, dobra. Patrz, typek zamieszana, on nawet nie wie. Aha, antyfaworka, no tak, bo tutaj mamy zabezpieczenia, stary. O, tutaj typek nawet nie wie, o co chodzi, pa. A zabiję go, dobra.
No co ty zrobiłeś?
<laughs> O kurde, ej, ale ja mogę, kurde, to jest.
Ja go miałem zabić! Koniec.
Co koniec? Spokojnie, dobra, nie zabijaj mnie.
Ja go miałem zabić. Ale to sam się zabiłeś.
Dobra, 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 teraz się sam zrobiłem, tak, tak, tak. Dobra, to chodź do kogoś innego, tego typka, ten typek miał awka zresztą, nie miał w ogóle itemów, patrz, takie sobie itemy miał, patrz.
Patrz, wypuszczę ci fajerwerki, zginiesz.
Co?
O, zginiesz od fajerwerków.
Nie wolno, nie można ginąć od fajerwerków, ale spoko.
Jak można?
Dobra, stary, stary, dobra, już koniec, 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 koniec. Dobra, stary, zostało ci jeszcze 23 godziny i 55 minut tego adminowania, więc musisz się dobrze wykorzystać. Chodź na górę może, co?
Dobra, to zniszczę spawna.
Co zrobisz? Nie, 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 spokojnie, nie, nie, nie możesz tego, chodź.
Spawna zniszczę.
Czekaj, chodź, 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 tepniemy się do kogoś, stary.
Dobra.
Tepniemy się do kogoś, to myślę, że będzie spoko, więc musisz to...
Do kogo ma się tepnąć?
Gdzie ty jesteś? O lol. Myślałem, że ty poszedłeś na spawn, ale dobra. Stary, nie...
O, niszczę gildię jakimś fajfucom.
Boże... Psychofan, psychofan, nie rób tego tak, nie niszcz tego, błagam cię, no człowieku.
<laughs> Kozak! Zobacz, co zrobiłem, a jestem kozacki!
Pierdziele. Człowieku, ostatnią szansę ci daję, bo cię... Dobra, dobra, masz ostatnią szansę, jeszcze raz wypuścisz jednego TNT i cię zabijam.
<laughs> Dobra, proszę bardzo.
I cię...
Masz.
Dobra, koniec. Nie, proszę nie niszcz tego, bo ci zabiorę tego admina, no tak nie powinieneś robić. Obiecałeś mi, że nie będziesz nic niszczył.
No, nie obiecałem, powiedziałem, nie przysięgam.
Ja pierdzielę, no człowieku, no nie wierzę, no w ciebie, no stary, no bez przesady, no.
O, i już mi nic nie zrobisz, elo, idę ci niszczyć spawna.
Stary, wystarczy, że kliknę i patrz, i już będzie koniec, widzisz?
Jak to?
No stary, to są...
Masz ty.
<laughs> No nie.
Haha, już teraz nie możesz.
No pa. Mogę cały czas wychodzić, bo to tak się robi.
Dobra, idę na spawna i będę miał tu dla ciebie niespodziankę zaraz.
Na spawnie? Czekaj, ale No spoko, dobra, ale tam nie ma chyba ludzi zbytnio do trollowania.
No.
Czekaj, jak się nazywasz? Aha, Quafku i ty, no ja stary zapomniałem, jak się nazywasz. Weź mnie zaakceptuj.
Dobra.
Tylko weź mi coś do jedzenia mi coś daj, co niszczysz?
Niszczę.
No nie wolno tam...
No niszczę spawna.
To... Jak to niszczysz spawna? Czekaj, idę na spawna, ja pierdzielę, 6 sekund mi zostało. Ty nie możesz niszczyć spawna, stary, nie rób mnie balona, bo ja ci ufam, stary, a ty nie możesz niszczyć spawna, co nie?
Mogę.
Nie możesz niszczyć spawna, chyba, co nie?
Mogę.
Gdzie jesteś?
No, na spawnie.
Co ty robisz?
No, na spawnie jestem.
Co ty robisz? Ej, kurde, stary, ty, co ty tutaj robisz? Zniszczyłeś mi kamerzystę! Gościu!
Wal się.
Koniec zaraz będzie twojego adminowania, stary. Ogarnij lepiej to.
Trudno. Nie.
Co to jest, kurde, za budowla brzydka?
Ach, o nie.
Zbieraj tą wodę.
Dobra. Nie, nie zrobię tego.
Zbieraj tą wodę. Zbieraj tą wodę, bo tutaj ludzie grają.
Trudno, niech se grają. To jak woda, to lawa też będzie wtedy. I zaleję wtedy... O, zamienię tą rzekę w lawę.
Zostaw, już nie wylewaj tutaj lawy, stary, no nie rozlewaj.
O. Dobra. Masz tak, pyk.
No, weź to wyłącz, bo no, weź, weź. Nie, nie używaj wody.
Usunąłem tą całą wodę. Nie ma wody i koniec.
Gdzie tą wodę? A to ty tam to robisz, o kurde!
No, usunąłem.
No dobra, usunąłeś, no i co?
No i tyle. I teraz wylewam lawę.
Ja pierdzielę, no ty jesteś stary nienormalny.
I będzie lawa.
Zostaw to, zostaw to, zostaw to, no gościu. To brzydko strasznie wygląda, stary, żeby lawa, no.
Ładnie!
Ja pierdzielę.
Ma być lawa i koniec. No dobra, to ja niszczę ci wtedy już tego spawna. O, patrz, wleję wodę, lawę tu wleję.
Nie możesz niszczyć Ej, stary, nie wylewaj. Stary, obiecałeś mi, stary. Ej, tutaj ludzie kopią, stary.
O.
Zostaw ich.
A niech se kopią.
Ja pierdzielę, nie wierzę w ciebie, gościu. Gdzie ty...
O, poniszczę to, to jest brzydkie.
Kurde, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Niszczę to. No, w takim...
Stary, wylałeś na pół spawnie, wylałeś wodę i lawę. Gdzie ty jesteś? Kurde, dobra.
Niszczę tego spawna. I sprawdzarkę zniszczę, nie będziesz...
Tam. No nie, nie możesz niszczyć sprawdzarki, sprawdzarka to jest te...
Zniszczę.
O kurde, co ty, stary, zrobiłeś? Nie niszcz tego, gościu. Ja pierdzielę, dobra, wchodzę na konto X Mateusza, stary, wchodzę na konto X Mateusza.
Zniszczyłem. Nie możesz ci tak, on ci nie da, on jest głupi.
Patrz, ludzie już piszą na czacie, że jest włam. Włam, no wiem, że jest włam, kurde, bo ktoś tutaj niszczy to. Ja pierdzielę, dobra, wchodzę na konto X Mateusza. Elo, no stary, nie pisz elo, dobra. Stary, tutaj ludzie piszą cały czas, co się dzieje ze spawnem, wiesz, tutaj...
No, stary, niszczę teraz tą głowę tutaj jakiegoś fajfusa w czerwonych włosach.
Czekaj, jak to... Gościu, nie niszcz tego, co ty żeś odpierdzielił? What the fuck, co to jest, stary?
Koniec.
Dobra, banuję cię, gościu. Dałem ci admina na chwilę, a ty już wszystko zniszczyłem.
No nie możesz mnie zbanować.
Ban Quafku i ty. Dobra, zbanuję cię, powód A, no kurde.
No.
Nie mogę, co jest grane? Kick, Quafku i ty.
Haha, frajer. No nie no.
Zamknij się, stary, zamknij się, dostaniesz te suby, ale weź nic nie niszcz. Jestem na koncie X Mateusza w ogóle. <laughs> Fajnie, ale nic nie niszcz.
Jak? Ale tego frajer... Dlaczego jesteś... No nie, dlaczego on ci dał te konto? Ja bym też zniszczę wtedy.
Dałem ci bana na 3 dni. Na 3 dni ci dałem chyba. Tak.
Dobra, usuwam tobie kanał.
Nie, stary, nie usuwaj mi kanału. Moi widzowie dadzą ci suby, stary, tylko nic nie usuwaj. Ja teraz, stary, ja to, stary,
Usuwam ci, masz, to wtedy masz mi odbanować konto.
Odbanuję ci. Odbanuję ci, poważnie, ale nie wiem, no już trudno z tym.
No, teraz odbanuj. Odbanuj. Wpisz ukośnik unban x... Nie, to zbanował ci X Mateusz i ty, tak? To... Nie.
Unban Quafku i ty, ja cię zbanowałem, stary, ale nie dam ci. Nie dam ci teraz, bo lepiej by było, gdybyś nie miał tego admina, stary, już.
Dobra, nie, no masz mnie odbanować wtedy. Onbanuj mnie, bo ci... Dobra, usuwam ci i teraz film. Wchodzę na YouTube i usuwam ci film.
Dobra, dobra, czekaj, dobra, nie będziesz mnie szantażował. Ja pierdzielę, dobra, to jest powolna sytuacja, stary. Dobra, już mnie zostaw, stary, nie wiem. Ogarnij mi to tak, proszę, będziesz miał 5000 słów naprawdę, jak nie, to możesz mógł zrobić, co chcesz z tym serwerem, dobra? Naprawdę, stary, bo tutaj patrz, tutaj się wylała lawa, w ogóle muszę to wszystko teraz posprzątać, nie?
No. Ty nagrałeś jakiś o mnie film, dziecko chce usunąć kanał?
No nagrałem, to ty nie widziałeś?
Nie.
No to sobie oglądnij, ale i będziesz miał 5000 subów, stary, i tam mówię ci poważnie, co nie, więc jak coś, to spoko, naprawdę będziesz miał, nie?
Nie. Ale ty nie dałeś linka.
Dałem link w komentarzu, gościu, zobacz sobie.
Dajcie mu suba.
No dałem ci mu suba, tak napisałem, nie?
Proszę, proszę.
To chyba logiczne, nie? Żeby ci dali suba.
Pokaż więcej.
Dobra, stary, pasuje?
I taka sobie zmiana.
Tylko nic nie odpierdzielaj, dobra?
O, odbanowałeś mnie?
<laughs> Nie.
No.